Macedonia słabnie napisała. <laughs> No, jest dwadzieścia trzy procent. A, kurde. Dobrze. Będę musiał się... A, bo są dwa oddziały. To będzie wiać. <laughs> Co mam tu? No tak, o kurde. Mój dowódca pada. Otoczony. Ja miałem dużo słabych rzutów tutaj, coś kojarzę właśnie. To nie zmienia faktu, że Zahar gra dobrze, no. Kurde, no same plecy. No. Tutaj jakieś coś się... Tak, coś jeszcze? No. Dużo strat poniósł. Co tu się dzieje w ogóle? Tu będziemy w miarę mieć dobry wynik. Tutaj... A ja w ogóle tyłem jestem ustawiony. Tu możemy się prać. Może dowódcę bijemy, coś się może zmieni. Trzeba ryzykować. O, patrz. No i tak. Jak zwykle zajebiste rzuty. Tu jedziemy na okrężnie. Tymi to trzeba uciekać, bo jeszcze mnie zniszczy. Mogę komuś pomóc. I zaraz będą atakowani z flanki. O, ładny był czas. A co to się dzieje? Aha, bo tutaj stoi dowódca i nie mogę podjechać. Jest słabe te... Mhm.
Dobra, na razie nie. A ci są otoczeni. sto pięćdziesiąt pięć ostatni. Dobra, sprawdźmy najpierw z tymi. Trzymajcie dowódco! A z tymi? Też słabo. Oj, przegrywamy tutaj. No tak, jeszcze fragmenty tutaj wyjść. Mogło być lepiej. Zaraz się dowódca złamie. Mm. Aha, bo jestem w ogóle niebieskimi. <laughs> Zorientowałem się, że niebieskimi. A mogę przekazać dowódcę? Nie mogę. Jakbyśmy mogli uderzyć? Jaki będzie wynik? No jest szansa na jakieś obrażenie. Dobra, spróbujemy. Nie udało się. Ech. Załamka. Nigdzie nie mogę przebić. Tak, spoko. Coś jeszcze chcecie mi przekazać? Mhm. A, taki był ryzyk fizyk. Ci się z nimi biją. I załamanie. Ci też pewnie zaraz. Disrupted, no właśnie. Co tu się dzieje? Ci z kim się biją? A, ci są w automatycznym pościgu, czy coś takiego. Nie mam gdzie, no. Walczcie chwilę chociaż. Dobra. Strzelcy. Tu musimy chyba po prostu strzelać i nic. I nic więcej.
Ich jest mało, może nie zrobią nam krzywdy. Jesteśmy na wzgórzu. No, stawmy się na nich. Tu starcie tylko z tymi. Ci. No dobra, stawmy się na nich. Ale nie będziemy atakować. Słabiutko, słabiutko. Naprawdę zagrałem. <laughs> Słabo to wygląda. Nigdzie nadziei. Nigdzie nie widać nadziei. Wszystko się wali jak domek z kart. No naprawdę, jeden oddział tych się tylko przy... I tutaj. A reszta nic. Ci zaraz będą atakowani z boku. No dobra. Tu będzie raczej zaraz porażka, ale no jedziemy dalej z koksem. Dzięki za uwagę. Na razie, do następnego. Zmieniłem ustawienia mikrofonu. O, teraz może być trochę inaczej słychać. Mam nadzieję, że lepiej. No tam trochę w filtrach się pobawiłem. W ustawieniach. A, to starcie wydaje się, że dostanę po tyłku. Wytrzymajcie chociaż trochę, no. Au. <laughs> Au. Samemu złe rzuty. Au. Ale walczą ostro. Przynajmniej barbarzyńcy się jako taki poziom trzymają. Au. Same czerwone rzuty. I kolejny. Przynajmniej się nie łamią na razie, ale to kwestia czasu. Nie, nie wiem, jak ten mecz odwrócić. Nie mam, no jeszcze triaria jakieś wyszło. Nie mam pomysłu. Tu właściwie wszystko jest należąco. O, generał padł. To już oddajemy mecz. <laughs> Dobra, może ci się chociaż zbiorą czy coś. Albo ci. Dajcie mi jakiś... Jakąś nadzieję mi dajcie. Dobra, spróbujmy tych złamać. Ci się sfragmentowali. Dobra, ci już muszą podjąć walkę z tymi.
Hmm. Hmm, to średnio ma to sens. Zignorowałbym ich, ale nie za bardzo. A pojechałbym tu i jeszcze może bym coś ugrał. Chyba. No bo co tu? Co tu, co tu? Czy się odbijają tutaj? cztery osiemnaście. No to spróbujmy. Aha, ci gonią. No dobrze. No to chyba niewiele zmienia. No, zrobię taki manewr. Odwrócę się tu. Spróbujmy coś tu wymodzić. Tu nic nie zrobimy. Tu też szkoda, że dostajemy w tyłek. Kurde, na tych liczyłem. O, ludzie. Co ruch to jest po prostu zły rzut. <laughs> Właściwie chyba nie wiem, czy ruszać się, bo to już będą same starty. No dobra, sprawdźmy, jak to się potoczy. Mogę przecież przynajmniej kolejność wybrać. pięćdziesiąt pięć procent dwadzieścia siedem. To najpierw tu. Dobra, Re remisowy wynik. Remisowy wynik. Przetrwaliśmy to. Ten nic. Ci się biją z tymi. No, raczej będzie zły rzut. Tak, sfragmentowani. Ci też się złamią. To już chyba nie ma nawet co patrzeć za bardzo gdzie. Załamka. Ci się też chyba złamią. Tak. Dobra. Co tu mamy dalej? dwadzieścia dwa albo sześćdziesiąt. No to tutaj. Utrzymali. Aj. Kurczę, niedobrze.
Aj, złamało to tych. A moich znowu może złamać. No właśnie. Eee, dobra, są jeszcze niebieskie sztandary, nie ma. No to tyle, dzięki za uwagę, cześć. czterdzieści jeden procent już strat u nich. Dobra. Na razie. Cześć ludzie, witajcie. Zakończymy chyba właśnie jeden mecz, bo tu widzę, pojawił się w zakładce Completed. No i odpalamy. To pewnie moja porażka Macedończykami, bo rzeczywiście ja już zapomniałem, jak to jest, ale chyba jeśli jest różnica powyżej dwudziestu pięciu procent, jeśli jeden z przeciwników ma straty powyżej czterdziestu pięciu procent, no to chyba jest porażka, nie? Ech. I tak. No właśnie, jest dwadzieścia cztery procent różnicy, ale ja tutaj wszędzie właśnie miałem słabe ten. Wszędzie mnie przełamywał. <clears throat> O. Your army defeated. Tak się zakończył mecz mój Macedończykami. Gratulacje dla Zahara. Jak to się patrzy? Aha. Że można popatrzeć jeszcze, co się dzieje na planszy. No dobra. No generalnie mój plan na bitwę był taki, że o ty, tych Rau, Rau Legionaries, tych miałem przełamać, bo oni mają quality, da się spojrzeć. Eee, no, że są słabej jakości, nie? I myślałem, że moje, moja piechota tutaj się przełamie i ewentualnie coś tam jazda wspomoże, ale jednak te wkroczyły jeszcze Hastati i no i nie udało mi się tego generalnie <laughs> zrobić. Tak samo ci, ci tutaj Torek, Torekitai mieli nawet dobre mm, szanse przeciwko temu generałowi, no ale pierwszy rzut był kiepski i już wszystko się źle potoczyło. Tak samo no, centrum też, na prawym skrzydle ewentualnie przeważałem, bo tutaj mój generał tego generała pokonał, nie? I tutaj bym troszeczkę lepiej, ale to i tak za mało, nie? Bo tutaj znowu ci Trakowie okazali się fatalni. Ja myślałem, że oni są nieźli, ale no jakoś average. Mm. Aha, i to fajnie pisze impact, co to znaczy. No ja nie, nie, nie sprawdzam na razie, na razie tak gram sobie intuicyjnie. No, Tym, no, należy, należy wybaczyć tym bandom, że tak po... Jak ich w ogóle nazywać? Warbandy. Superior. Bo oni z najsilniejszymi, tak? Oni z weteranami się tu bili i no <laughs> nie, nie dziwne, że mieli problem, no. No i cóż, tak to wygląda. Gratulacje, Zahar. Przejdźmy do kolejnych meczów. A, tutaj jeszcze statystyka. A to sobie zobaczcie. I dzięki za uwagę. Na razie do, idę do następnej tury w innym meczu.